Dzień dobry, Marcel Klimczak, witam w Kroplach Wiedzy. Chciałem serdecznie podziękować za wiele fantastycznych pytań, bardzo interesujących pytań na temat, jak wpływać na ludzi, jak być lepszym menedżerem, jak lepiej kierować ludźmi. Dzisiaj zajmę się trzema pytaniami, które otrzymałem od jednej ze słuchaczek, za które bardzo dziękuję zresztą. Te trzy pytania dotyczą jednej sfery, mimo że różnych sytuacji związanych z pracownikiem. Ja je dosłownie zacytuję, tak jak one zostały przysłane. Co zrobić, gdy pracownik mało angażuje się w pracę? Co robić, gdy pracownik nie do końca wypełnia swoje obowiązki? I trzecie, co robić, gdy pracownik się spóźnia lub wychodzi przed czasem? Czyli wszystkie te trzy pytania, pewnie jakoś intuicyjnie się stało, że dotyczą obszaru, jak korygować pracownika, jak sprawiać, żeby pracownik no, nie robił niedobrze, ale robił dobrze, nie? Chciałem przy okazji powiedzieć, że celem tych naszych nagrań, tych kropel wiedzy nie jest jaka, jakieś gruntowne szkolenie y, państwa, lecz ja bym to nazwał rady babuni bardziej niż jakaś głęboka analiza czy wchodzenie w dane tematy. Zapraszam jednocześnie do kontaktów indywidualnych poprzez telefon, mail czy stronę internetową, oczywiście w bardziej indywidualnych sprawach. Tutaj radzimy sobie z sytuacjami na zasadzie rad babuni. Także trzy pytania dotyczące, motywa- dotyczące korygowania pracownika, natomiast korygowanie pracownika wiąże się z potężnym jakby tematem, jak pracownika motywować, a w tym przypadku akurat jak go nie demotywować. Pierwszy, pierwszy, pierwsza kwestia, jaką się możemy zająć, to w ogóle dlaczego zastanawiamy się, jak upomnieć, jak skorygować pracownika. Dlaczego mamy tu jakiś czasem opór? I bardzo dobrze, że mamy. Ponieważ niewłaściwe podejście do upominania pracownika, którego mamy w firmie, może spowodować, że stracimy najważniejsze, najważniejszą rzecz w tym pracowniku, mianowicie jego chęć do pracy. Jest takie ryzyko. Czujemy gdzieś tam prawdopodobnie intuicyjnie, gdzieś pod skórą, że niechcący możemy sobie zaaplikować w moim dziale czy w swojej firmie tak zwaną kulturę zjebki. Ja bardzo przepraszam za takie nieładne słowo, ale to słowo us- usłyszałem sam i słyszałem wielokrotnie z ust pracowników, również liderów, menedżerów, kierowników działów, którzy gdzieś tam podlegali pod kogoś. U nas panuje kultura zjebki, to znaczy sobie można pomyśleć, za co firma płaci pracownikom, za ich ośmio, w ich ośmiogodzinnym dniu pracy. Płacimy ludziom, którzy generalnie obawiają się, to jest pierwsza ich cecha, i obawiają się zjebki, czyli prawdopodobnie będą jej unikać raczej niż szukać dróg efektywności, dróg zwiększenia swojej efektywności. Także tak, wszyscy Państwo, którzy <laughs> są menedżerami, którzy zarządzają się ludźmi, powinni bać się jak ognia czegoś takiego jak kultura zjebki. Jest to rak toczący bardzo wiele, jeżeli nie większość polskich firm zarządzanych intuicyjnie.
Dlatego ten temat, jak korygować pracownika, jak yy, sprawiać, żeby on działał lepiej, jak go upominać, jest tak istotny, ponieważ niewłaściwe korygowanie pracownika yy, yy, przez dłuższy czas może do takiej kultury zjebki doprowadzić. Czemu jeszcze boimy się upominać pracownika? Bo być może sami mamy jakieś własne złe doświadczenia z tym, jak nas upominano. Boimy się, żeby pracownika nie urazić, albo żeby nie spowodować napięcia, albo atmosfery konfliktu, albo żeby nie narazić się na jakąś gwałtowną reakcję pracownika, na przykład brutalne powiedzenie, żebyś się odwalił, prawda, ze strony, w naszą stronę skierowane. Tego też się możemy obawiać. Być może, to też bardzo słuszne, nie chcemy wystraszyć pracownika, prawda? Nikt nie chce mieć na pokładzie pracowników wystraszonych. Często pytam menedżerów, ok, jakich pracowników masz, gdy ich wystraszysz? No masz pracowników wystraszonych. Chcesz mieć pracowników wystraszonych? No zastanów się, bo być może nie to jest najlepsza droga do ich efektywności. Czy chcesz mieć pracow- jeżeli pracownika zgnoisz, albo ochrzanisz, albo opieprzysz, jakiego będziesz miał, miał pracownika? Chcesz mieć pracownika opieprzonego? Chcesz mieć pracowników opieprzonych, wystraszonych, yy, zgnojonych? No nie chcesz, no bo jak pracują tacy pracownicy? Raczej kiepsko. Jakbyś ty pracował w takim stanie, też pewnie kiepsko. Więc nie chcesz mieć takich pracowników, obawiaj się tego i dobrze, że się o to, yy, dobrze, że się tego obawiasz. Okej, w takim razie jak uniknąć tych yy, dość dużych ryzyk yy, wynikających z nieprawidłowego krytykowania, czy też przekazywania upomnień pracownikom w, nas- w naszej praktyce menedżerskiej? Odpowiedź swoją niestety muszę podzielić na dwa etapy, ponieważ jest to gruby temat. Na szkoleniach, na, na warsztatach przyglądamy się tym kwestiom w firmach, w firmach bardzo szczegółowo i również podczas formowania programów szkoleniowych bardzo uważnie do tych rzeczy podchodzimy. Także yy, element korygowania pracownika, oceny pracownika, feedbacku yy, zahacza o takie kwestie jak rekrutacja, jak budowanie standardów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Postaram się zawęzić to do kwestii technicznych tak szybko, jak to się uda podczas tego nagrania, tak aby Państwa nie zanudzić, ale jednocześnie, żeby nie, nie podać zbyt błahej informacji, która wprost wykorzystana może zaszkodzić, a nie pomóc. Więc pierwsza rzecz w tym obszarze musi dotyczyć kwestii przemyślenia i przygotowania. Upominam pracownika, ok. Przede wszystkim jaka jest skala problemu, względem którego go upominam. Bo skala problemu może być bardzo, bardzo różna. Ktoś nie gasi światła w toalecie.
I wycieka nam prąd, albo jest to po prostu niezgodne z zasadami. To jest jeden przykład na problem, który być może wymaga jakiegoś skorygowania. I ktoś inny z kolei ma tendencję, żeby bardzo ważne dokumenty zostawiać przy ogólnie dostępnej kserokopiarce w większej firmie. Bardzo ważne, czasem poufne dokumenty. Yy, tak, także yy, lub w, w sytuacji firmy, powiedzmy, budowlanej, yy, ktoś nie przestrzega zasad B H P przy użyciu koparki i kopaniu potężnych, robienia potężnych wykopów, tak, co zagraża życiu, zagraża po prostu życiu, tak. Także skala problemów może być, może być bardzo różna. Bardzo krótko rzecz ujmując, czas poświęcony na upomnienie, czy komentarz, czy rozmowę uzależniamy od skali problemu. Tak? Natomiast zawsze, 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 czy jest to upomnienie dotyczące nadmiernego zużycia prądu w toalecie, czy, czy zagrożenia życia poprzez za niezastosowanie jakichś zabezpieczeń na hali produkcyjnej, zawsze musi odbywać się w pełni kontaktu pomiędzy tobą a tą drugą osobą. Druga rzecz, nigdy w stanie wkurzenia. Korygowanie nigdy nie jest momentem, kiedy chcesz i możesz się na kimś wyżyć. Masz przekazać informację, ona musi dotrzeć, być zrozumiana i zastosowana później. Także pierwsza porada, jak najwcześniej spróbuj upo- próbuj upominać, ale bez wkurzenia. Czasem czekamy raz, drugi, piąty, siódmy. Panie Boże, czy aż siedem razy muszę być cierpliwy? No nie, w tym przypadku spróbuj natychmiast zareagować na, ty- na tyle wcześnie, zanim będziesz wkurzony czy wkurzona. Nigdy w stanie wkurzenia i nigdy yy, jakoś tak zdawkowo w marszu, w biegu. Yy, zarówno o świetle w toalecie, jak i o stosowaniu zabezpieczeń yy, produkcji, na produkcji musisz mówić twarzą w twarz, na spokojnie, powolutku, krótko i konkretnie. Ok? Także to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Yy, możesz upominać, czy też może upomnieniu, czy korekcji mogą podlegać kwestie dwojakiego rodzaju. Kwestie zadaniowe, to znaczy efektywności w konkretnych zadaniach, jak i, w, jak, jak i kwestie dotyczące pracy zespołu. Czyli yy, nie tylko niezałożenie blokady pod potężną szpulę yy, kabla na produkcji może podlegać, podlegać korygowaniu, jak, ale, ale również na przykład złośliwość względem kolegów. Tak? Atmosfera w pracy w zespole jest również istotna i również wpływa na efektywność. To jest kolejna rzecz.
Dobrze. Kolejna rzecz, następna rzecz. Krytykujesz, czy też podlegają, podlegają yy, upominaniu wyłącznie konkretne zachowania, konkretne sytuacje. Musisz umieć je nazwać. Typu, Marku, jak wychodzisz z toalety, zawsze zostawiasz zapalone światło. Nazwanie sytuacji. Robert, yy, trzeci raz zauważyłem, że nie zastosowałeś <clears throat> zabezpieczenia pod, yy, pod szpulę. Ona się może stoczyć. To jest nazwanie problemu. Tak? Zauważyłem, że w większości sytuacji, kiedy z kolegami rozmawiasz, jesteś w jakiś sposób złośliwy, robisz jakieś dziwne żarty, wyśmiewasz się z ludzi. To jest nazwanie problemu, nie? W spokojny sposób. Kolejna rzecz. Czy upominasz pracownika względem zasad, które są mu znane? Nie możemy oczekiwać od pracowników, od ludzi, aby stosowali się do zasad, które są im nieznane, które znane są wyłącznie nam, czy mi i domyślnie. Tak? Że ja sądzę, że oni wiedzą, że się gasi światło. Nie? Więc czy upominam względem zasad, reguł, standardów, yy, czy one są znane pracownikowi, czy ktokolwiek kiedykolwiek mu o nich powiedział i czy są znane również jego kolegom i koleżankom, yy, i czy są stosowane. Bo jeżeli nie, to upominam pracownika w sytuacji chaosu, co znaczy, że pracownik ten może sobie pomyśleć, no okej, to co będzie jutro, o co jutro się przyczepi. Tak? Aby uniknąć tego stworzenia wrażenia, że się czepiam, muszę wpierw stworzyć zestaw zasad i je przekomunikować. Tak jest w każdej zdrowej, rozwijającej się firmie. Istnieje zestaw zasad, które są komunikowane pracownikowi na początku i wtedy mamy względem czego go korygować, tak naprowadzać. Okay. Kolejna zasada jest następująca. Jeżeli krytykujesz, jeżeli, jeżeli upominasz, zawsze rób to w cztery oczy. Jeżeli chwalisz, staraj się to robić publicznie w miarę możliwości. Tak? Kolej, przy, przy okazji ważna rzecz. Kulturę zjebki, będę się trzymał tego brutalnego pojęcia mimo wszystko. Kulturę zjebki kreujesz w momencie, gdy więcej się czepiasz, więcej korygujesz, więcej upominasz pracownika, niż go chwalisz. Więc pamiętaj o tym, aby zachować tę równowagę. Chwalenie pracownika może być tak samo jak upominanie i bardzo proste, zdawkowe, uśmiechem, podziękowaniem, dobra robota, jak i rytualne, ceremonialne, z nagrodami, et cetera. Także też w zależności od skali zasług, ta kwestia nagradzania y, może być stosowana. Tak? Pamiętaj, by równoważyć te dwie rzeczy. Korygowanie, upominanie z chwaleniem i nagradzaniem. Cel: uchronienie siebie i firmy przed plagą kultury zjebki i skutkami plagi kultury zjebki. Może dobry moment, żeby powiedzieć, kultura zjebki, jaki jest jej skutek? Strata potężnych pieniędzy na potężną rotację pracowników, na szkolenie nowych pracowników, przy czym mamy też kwestię obniżenia jakości produktu, generalnie zmęczenie firmy, przejście w stan tak zwanego pełzania organizacji, gdy w firmie dopuścimy do tak zwanej kultury zjebki. <clears throat> W sposób niekontrolowany. Okej. Jeżeli przychodzi czas do upomnienia, prostego upomnienia, przykładowo właśnie o tym świetle w toalecie, krótko, w oczy, w kontakcie, zatrzymaj się na pięć sekund, powiedz o tym, zapytaj, czy zrozumiał, nie? Słuchaj, tą brudną szmatę to staraj się tak rozkładać, wiesz, wypłukać i rozkładać na zlewie, żeby ona nie gniła, ok? Dasz sobie z tym radę? No fajnie, dzięki. Ile to trwało? cztery sekundy w oczy, konkretnie na spokojnie, nie? Przy większych sytuacjach nastaw się na rozmowę. Rozmowa oznacza wyjęcie pracownika na ileś minut, cztery, pięć, dziesięć, piętnaście czasem minut, do osobnego pomieszczenia, aby spokojnie z nim porozmawiać. Nie koryguj pracownika gdzieś w hałasie, w rozgardiaszu, zwłaszcza publicznie. Nie ma zjebki publicznej, bo sobie ściągniesz klątwę na swój dział czy firmę. Klątwę kultury zjebki. Amen. Yy, są dwa rodzaje rozmów z pracownikiem w sytuacjach trudniejszych, bardziej rozbudowanych, tak? Wymagających większej, mm, większego czasu czy większego omówienia. Nie? To jest e, rozmowa otwarta i rozmowa zamknięta. Tak to ogólnie można nazwać. Rozmowa otwarta polega na tym, że siadasz z pracownikiem z założeniem spędzenia z nim około pięciu do dziesięciu minut, tak, w sytuacji trudnej, na przykład trzeci raz nie podłożył, nie podłożył e, klina pod, pod szpulę, mogło zabić to parę, parę osób, tak? Trzeba z nim porozmawiać. Spóźnia się od tygodnia i nie wiemy, co się takiego tak naprawdę dzieje, nie? Albo zaczyna rozpowszechniać w swojej grupie plotki różnego typu i podburzać ludzi, nie? Sytuacja jest, jest ważna, musimy z nim pogadać. Więc siadamy i rozpoczynamy rozmowę. Pierwszy punkt. Krótkie przywitanie i powiedz, jaka sytuacja. To znaczy, cześć Marek, słuchaj, jest taka sytuacja, którą chciałem z tobą krótko omówić. Zauważyłem, że od dwóch tygodni, nie wiem, w rozmowach z kolegami rozpowiadasz dziwne historie, yy, które są czasem zupełnie kłamliwe. Robisz dziwne historie za moimi plecami, yy, zamiast przyjść wprost zapytać mnie. Yy, mam wrażenie, że próbujesz jakoś podburzyć swoich kolegów. O co tutaj chodzi?
Okay, to był przykład. Czyli nazywasz temat, krótko omawiasz sytuację i zadajesz pytanie. Tak? Przed zadaniem pytania bardzo dobrze jest jeszcze wskazać, wskazać ryzyko. Jakie ryzyko stoi za, za, za tym zachowaniem? To znaczy, rozpowiadasz dziwne plotki, yy, mam wrażenie, że próbujesz jakoś yy, podburzyć ludzi, czy stworzyć sobie autorytet wśród tych ludzi. Wiesz, moim zdaniem to bardzo źle wpływa na jakość współpracy w zespole i na zaufanie pomiędzy zespołem a mną. Co tutaj się dzieje, bo to mnie bardzo martwi, powiedz mi, tak? Czyli powiedz jeszcze, jaki wpływ dane zachowanie ma na y, efektywność pracy, na biznes, na obroty, na bezpieczeństwo, na atmosferę w zespole. Jaki jest zły wpływ, tak? No i wtedy zamknij buzię, słuchaj, co się takiego dzieje, powiedz mi, jak to wygląda, yy, o co tutaj chodzi. I zamknij buzię, słuchaj. Tak? W tym momencie mogą się wydarzyć różne rzeczy. I dlatego ta rozmowa ma, ma, tak, ma taką dużą dla ciebie wartość. Pracownik może zacząć mówić, albo może milczeć, to jest też informacja, tak? Yy, może powiedzieć bardzo różne rzeczy. Może się wreszcie otworzyć. Może wreszcie powiedzieć ci w oczy coś, czego ci wcześniej nie chciał powiedzieć. I dlatego stąd powstawały te, te różne jego dziwne zachowania, które właśnie podlegają w tej chwili twojej korekcie, tak? Yy, Przykładowo, pracownik się spóźniał, tak? Więc mówisz, Paweł, zauważyłem, że od, nie wiem, trzech czterech dni przychodzisz regularnie o kwadrans, o kwadrans później do pracy. Ty wiesz, że my zaczynamy regularnie o godzinie siódmej, bo maszyny muszą wystartować. Czasem proszę was o przyjście nawet dziesięć minut wcześniej, żeby przekazać zmianę. Co takiego się dzieje? Zamykasz buzię. Paweł może powiedzieć bardzo różne rzeczy, tak? Na przykład, wiesz, no do drugiej oglądamy z, z dziewczyną filmy i po prostu, kurczę, naprawdę nie mogę się wyspać. Jeden powód. Jeżeli dobrze posłuchasz, możesz takie coś usłyszeć. Ale możesz też usłyszeć, słuchaj, wiesz co, yy, nasza córka się bardzo rozchorowała w zeszłym miesiącu, żona wpierw się nią opiekowała, teraz ja yy, próbuję się to trochę przejąć, w nocy nie może spać, nie wiemy jeszcze dokładnie, co to jest yy, w klinice, mówią różne rzeczy, da, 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 da. Bardzo ważna sprawa, tak? Daje ci to możliwość rozeznania, co się dzieje po stronie pracownika i wtedy podjęcia sensownej decyzji, umówienia się, bo chyba inaczej zareagujesz, gdy, gdy koleś ogląda sobie filmy do drugiej w nocy z, z dziewczyną, <clears throat> a inaczej zareagujesz, gdy jest chore dziecko, prawda? Inna będzie twoja, twoja decyzja, co z tym fantem zrobić. Czy jeszcze, czy jest to kwestia strony szarej strefy, czy już ze strefy czerwonej przewinienia, tak? Inne będzie twoje rozeznanie i inna decyzja. W tej pierwszej rozmowie w otwartej, gdy pracownika, gdy prosisz go o wytłumaczenie, o wyjaśnienie, patrzysz, jak on się zachowuje, patrzysz, co on takiego mówi. Daje ci informację do decyzji. On ci daje informację do decyzji, tak? Ta, ten element, ten element otwarcia pracownika jest bardzo ważny, tak?
Zamykasz rozmowę jakąś konkretną decyzją. Ustalasz z pracownikiem w rozmowie otwartej, jaka jest decyzja. Okej, Paweł, fajnie, że mi o tym powiedziałeś, bardzo dziękuję. Wiesz, sprawa jest taka, bardzo ważna dla nas jest otwarcie linii o godzinie siódmej rano, ale widzę, jaką masz sytuację. Spróbuję tak z zespołem ustalić, żebyś miał tolerancję. Ile potrzebujesz tolerancji? piętnaście, dwadzieścia minut, to ci wystarcza. Okej. Ile czasu potrzebujesz, a sytuacja się wyjaśni? Czy nie lepiej, gdyby wziął urlop? Nie. Czyli ja w tej chwili próbuję ustalić z pracownikiem, co dalej z tym fantem zrobić. Dla niego to jest ważna, trudna sytuacja. Yy, ustalamy. Ok, w takim razie ustalmy, że weźmiesz tydzień, tydzień wolnego, tak, w tym momencie. Dla mnie to będzie lepiej, bo będę miał sytuację jasną, dla ciebie lepiej, bo będziesz mógł się lepiej zająć córką, tak. Zamykasz rozmowę, tydzień wolnego bierze, przykładowo oczywiście, i mówisz, ok, no to dziękuję, sprawa załatwiona. Idziesz dalej, tę rzecz załatwiać z zespołem. W rozmowie zamkniętej, rozmowa zamknięta generalnie dotyczy sytuacji bardzo radykalnych, dramatycznych, powiedziałem z czerwonego obszaru, zagrożenie życia, kradzież, korupcja. Mi się wydaje, że ty dobrze, ty dobrze wiesz, jakie sytuacje w twojej firmie są sytuacje z czerwonej strefy. Coś bardzo niedobrego się wydarza lub wydarza się coś niedobrego kolejny raz po kolejnym upomnieniu, tak? Czyli to jest jakby rozmowa typu ultimatum. Ona wygląda troszeczkę inaczej, czyli zaczynamy bardzo podobnie. Siadaj, Marku, mam dla ciebie, mam ważny temat do porozmawiania. Wiesz co, yy, okazuje się, że moje wcześniejsze uwagi nie, yy, nie znalazły u ciebie zrozumienia. Nadal nie stosujesz, nie stosujesz yy, zasad B H P, które są dla nas kluczowe. Słuchaj, to się dzieje od dwóch tygodni, ja na to sobie nie mogę pozwolić. Tutaj mamy na pokładzie życie ludzkie, które może zostać stracone, mamy, mamy również sprzęt, który może zostać zniszczony. Zasada jest u nas taka, jest to upomnienie oficjalne, to znaczy ja w tej chwili decyduję, że na ten miesiąc odejmuję ci jakiekolwiek dodatkowe, dodatkowe premiowe, czy bonusy, czy, czy premie, zatrzymuję ci to na okres miesiąca. Czy ty zrozumiałeś, o co mi chodzi? Tak, nie. Pracownik może się tłumaczyć, może wybuchnąć, wybuchnąć emocjonalnie, może zaprzeczać i tak dalej. Twoim zadaniem jest wysłuchać, powiedzieć, ok, rozumiem, że to jest trudna sytuacja, jednak ja nie mogę dopuścić, aby tutaj życie ludzkie było zagrożone. W takim razie taka jest moja decyzja. Dziękuję. Kropka. Ważne jest, aby dać pracownikowi w, tej, w, tej, w, tej, w tym trybie rozmowy czas na reakcję również, tak? Ta reakcja już nie służy dyskusji, ale tylko, jak to się mówi, przewietrzeniu głowy pracownika. Nie? Potwierdzić, zamknąć rozmowę.
W zasadzie po, po tej rozmowie kolejne korygowanie to jest rozmowa, rozmowa na do widzenia. Nie? Po tego typu rozmowie. Okej. W obu tych rozmowach, i jak widzicie, w żadnym, w, w żadnym przypadku nie ma miejsca wkurzenie, yy, nie wiem, przekleństwa, yy, walenie pięścią w stół i wyżywanie się twoje emocjonalne na pracowniku. Możesz mówić konkretnym, podniesionym głosem, ale nie masz prawa yy, <laughs> nikogo obrażać, ani, yy, ani, ani, ani kląć. Jeszcze raz, celem korygowania jest skorygowanie, a nie wystraszenie, czy tak zwana zjebka, czy zmieszanie kogoś z błotem. Kropka. Amen. Zmieszany z błotem pracownik pracuje jak pracownik zmieszany z błotem. Także tyle, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o wykonanie. Zawsze w pełnym kontakcie, zawsze konkretnie, zawsze spokojnie i zawsze z gotowością do przerzucenia się na słuchanie. Tak? Także tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o korygowanie pracowników. Pamiętamy, że jest to, że jest to obszar bardzo ważny dla firmy, ponieważ tutaj możemy stracić na, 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 na poziomie motywacji pracownika. Dlatego warto się przygotować, warto przemyśleć. Pamiętajcie dwie kluczowe zasady. Zawsze w sposób przemyślany i nigdy we wkurzeniu. Tak? Bardzo chciałem podziękować dzisiaj za uwagę. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeżeli chcecie pogłębiać temat, serdecznie zapraszam do kontaktu osobistego przez telefon, S M S, stronę w w w kropka quest euro kropka p l czy przez e-mail. Bardzo dziękuję Pani Izie jeszcze raz za zadanie fenomenalnych pytań. Może trochę mi przykro, że tyle to zajęło, bo to bardzo obszerny temat, motywacja i korygowanie pracownika, ale mam nadzieję, że to było przydatne. Dziękuję, wszystkiego dobrego, miłego dnia wszystkim życzę.